Groźnie przyczajona nad nurtem Odry potężna twierdza oraz zamknięte w jej wnętrzu ruiny starówki Kostrzyna nad Odrą, zwane często polskimi Pompejami, tworzą jeden z najciekawszych w naszym kraju, a nawet w całej Europie, zespołów muzealnych. Poza odnowionymi obiektami twierdzy i przygodą odkrywania śladów pięknego niegdyś miasta, które okrutna historia dosłownie zmiotła z powierzchni ziemi, czeka intrygująca ekspozycja. Nowoczesna i wykorzystująca pokaźny arsenał metod oddziaływania na zmysły. W podziemiach fortecy można nie tylko ujrzeć zagładę miasta i poczuć się odrobinę jak uczestnik toczonych o nie walk, ale przede wszystkim zrozumieć, czym ono było, zanim doszło do katastrofy. Rozlegał się tu gwar dzieci. Donośnie dzwonił przejeżdżający tramwaj, a w sklepiku przy rynku muzycy tutejszego garnizonu zaopatrywali się w ulubione lokalne specjały. Ale bywało, iż działa się tu również historia przez duże H. Imponujące rozmiarami miasto twierdze, które jako jedno z niewielu oparło się nawet zawierusze wojny trzydziestoletniej, kazał wybudować Jan Kostrzyński z rodu Hohenzollernów. Uczyniwszy z Kostrzyna nad Odrą stolicę swojego księstwa, zamieszkał z licznym dworem na tutejszym zamku. Z zamkiem tym związana jest też inna, tym razem przerażająca historia. Był w nim bowiem więziony przez ojca za próbę ucieczki od pruskiego drylu młodziutki Fryderyk Wielki. Sadystyczny król tatuś zmusił również wrażliwego na piękno poezji i muzyki młodzieńca do przyglądania się, i to z odległości kilku metrów, przeprowadzonej z okrucieństwem egzekucji przyjaciela, porucznika Hermana von Katte. Może to właśnie tragiczne wydarzenia na kostrzyńskim zamku uczyniły z Fryderyka Wielkiego praprzyczynę największych nieszczęść Europy, również i w dwudziestym wieku.
Z postacią Fryderyka Wielkiego łączy się też temat pruskiej armii, koszmaru dwudziestoletniej w tamtych czasach służby wojskowej i rozegranej parę kilometrów stąd bitwy pod Sarbinowem, którym to tematom Muzeum Twierdzy Kostrzyn poświęciło sporo miejsca. I oto rzecz o posmaku sensacji. Namalowanie ogromnego obrazu przedstawiającego szarżę pruskiego pułku Straży Przybocznej w bitwie pod Sarbinowem. Niemiecki cesarz Wilhelm drugi, powszechnie znany Polakożerca, zlecił w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku naszemu Wojciechowi Kossakowi. Malarz ostentacyjnie podkreślający przy każdej okazji swoją narodowość z satysfakcją przypomniał słowa Polska i Polacy całej elicie ówczesnych pruskich władz. Kolejne wystawy Muzeum Twierdzy Kostrzyn, poza jej rozlicznymi tajemnicami oraz procesem rozbudowy i modernizacji, w równie pomysłowy i atrakcyjny wizualnie sposób przybliżają cały szereg innych, a ciekawych tematów. Czas jednak, by wydobyć się na powierzchnię. Spośród morza zieleni wyłaniają się zachowane niekiedy w zaskakująco dobrym stanie bruki uliczek i chodników. Szczątki kamienic, doskonale czytelna siatka ulic. Spacer po Starym Mieście, i to najlepiej z przewodnikiem, uświadamia, iż niegdyś Kostrzyn nad Odrą był jednym z najładniejszych miast Brandenburgii. Rozstawione w terenie tablice opowiadają, jak obszerny i elegancki był rynek. Gdzie stała wieża dumnego niegdyś kościoła? Co kryły i jak funkcjonowały bramy miejskie? Można odnaleźć cokół pomnika zasłużonego dla miasta księcia Jana Hohenzollerna. A w rozległych pozostałościach kostrzyńskiego zamku wypatrywać cieni przerażonego Fryderyka Wielkiego i jego przyjaciela Hermana Katte. Nieszczęsnemu porucznikowi poświęcono też pamiątkową tablicę umieszczoną przy wejściu na wały. Podziwianie konstrukcji twierdzy intrygującego systemu przejść, a wreszcie spacer wzdłuż wałów ze spektakularnym widokiem dopełni kostrzyńskich przygód spotkaniem z baśniowej wręcz urody przyrodą. Zapraszamy!